Witam ponownie w programie Cztery Oczy. Dzisiaj gościem w naszym studiu jest poseł Tomasz Nowak. Dzień dobry, panie pośle.
Witam panią, witam państwa.
W przestrzeni publicznej, w mediach wrze na temat inflacji, na temat ponownego wyboru prezesa Glapińskiego na funkcję prezesa Narodowego Banku Polskiego. Polacy narzekają, że ceny drastycznie rosną. Spodziewamy się kolejnych podwyżek cen paliw i nie tylko. Proszę powiedzieć o kuluarach, o kulisach wyboru pana Glapińskiego na ponowną kadencję prezesa Narodowego Banku Polskiego. Czy to jest dobry wybór dla Polski, czy zły?
No, wybraliśmy sobie kabareciarza, takiego faceta, który wychodzi i opowiada, że stopy może wzrosną, a może nie wzrosną, inflacja może będzie, a może będzie i nie będzie. Oto, oto jest ktoś, kto ma kształtować rynek pieniądza. Niestety przez większość czasu swojej prezesury prezes Glapiński robił wszystko, ażeby pomagać przede wszystkim rządzącym, osłabiając złotego, bowiem osłabiony złoty powodował, że do kasy państwa wpływało o wiele więcej pieniędzy, a łatwiej było spłacać długi.
Panie pośle, inflację prezes Narodowego Banku Polskiego zapowiadał na początku, że jej nie będzie, potem, że będzie na niższym poziomie. Dzisiaj mamy dwucyfrową. Co dalej?
Mamy dwucyfrową i obawiamy się, że ona będzie rosła i rosła i rosła. Prezes Glapiński jest człowiekiem nieodpowiedzialnym, człowiekiem, który doprowadził do tego, że złotówka została osłabiona, człowiekiem, który od wielu lat realizował tylko politykę partyjną, a nie od tego jest. Misja Narodowego Banku Polskiego i misja Rady Polityki Pieniężnej polega na tym, żeby trzymać cel inflacyjny. Cel inflacyjny to jest trzy i pół procent i ani procenta więcej, a tymczasem było trzy i pół, cztery i pół, pięć i pół, sześć i pół, a Glapiński mówił, no nie ma, nie ma inflacji, nie będzie inflacji, my zaraz to zdusimy, zaraz opanujemy. Ale to było wygodne, wygodne, bo dzięki temu pieniądze do budżetu państwa wpływały o wiele większe i mogli spłacać swoje zobowiązania zewnętrzne, ale już przy ośmiu, dziewięciu, dziesięciu okazało się, że pieniądz, który pożyczają na rynku, już staje się bardzo drogi i nikt nam za bardzo nie chce pożyczać pieniędzy, bowiem mamy coraz bardziej niestabilną gospodarkę. I, no i w tym momencie Glapiński wychodzi przed wyborami i mówi, że w komisji, na której byłem, mówi, że no inflacja może będzie, a może nie będzie, właściwie to nikt nic nie wie. Jak można faceta, który nic nie wie na ten temat, nie zna metod rozwiązania, Doprowadził do tego, że my wszyscy w tej chwili płacimy za chleb tyle, ile płacimy, za masło to są olbrzymie <laughs> dziesięciozłotowe, za e, sałatę lodową dziesięć złotych, za pomidory ostatnio widziałem dwadzieścia złotych. No w Biedronce było o dziwo po osiem, no ale o, o, reklama produktu. Ale, ale rzeczywiście jaka, jakie rozpiętości, jakie różnice. My wszyscy te pięćset plus, które dostaliśmy, to ci, którzy oczywiście dostali, to, to jest dwieście pięćdziesiąt złotych w tej chwili, a nie pięćset. To wszystko jest Glapiński. Glapiński, któremu, który jest bardzo wygodny partii rządzącej. Wygodny, bo realizuje ich politykę, dlatego nie chcą go odpuścić.
Ekonomiści twierdzą, że nie wystarczy podnoszenie stóp procentowych, że pewne działania powinny być kolejne poczynione, żeby ten pieniądz zatrzymać, żeby nie wpuszczać go na rynek, bo to napędza tę inflację. Jeżeli prezes Glapiński, czyli Narodowy Bank Polski, nie podejmie innych działań i ta inflacja będzie rosła, bo ona będzie rosła, chociażby spodziewamy się efektu wojny w Ukrainie jeszcze, bo to jeszcze do nas jeszcze nie przyszło, A za półtora roku mamy wybory.
Tak. Jeszcze nie było tego efektu.
Jeżeli zdarzy się tak, że opozycja przejmie władzę w kraju, co zamierzacie z tym zrobić? Jak zamierzacie sobie z tym poradzić? Bo to będą bardzo trudne czasy dla zwykłych Polaków.
To będą bardzo trudne czasy. W tej chwili pracują nasi ekonomiści, pracujemy w zespołach nad uzdrowieniem gospodarki, bowiem to będzie kluczowe do tego, żebyśmy no, nie zapadli się jako państwo gospodarczo. Ale wiemy jedno, że trzeba tak pracować i takie zrobić rozwiązania, które nie zaszkodzą pozycji społecznej, sile społecznej Polaków. Czyli no, na przykład zastosowanie tego instrumentarium obligacji antyinflacyjnych, które już zaproponowaliśmy. My zaproponowaliśmy na przykład, że po pięćdziesiąt tysięcy złotych, do pięćdziesięciu tysięcy złotych będzie można te oszczędności, które ludzie mają, które gromadzili całe życie, włożyć jako obligacje na tym procencie, na którym jest inflacja, po to, żeby one nie, nie zostały przejedzone. Ten pomysł teraz kupił Morawiecki. On, on też chce wprowadzić tego typu obligacje. Tylko że problem polega na tym, że Morawiecki jest już niewiarygodny dla rynków finansowych i rząd PiSu jest niewiarygodny na, dla rynków finansowych. I to, i to powoduje, że tutaj te, my sami, my jako obywatele, nie bardzo wierzymy, że ten rząd, jak weźmie od nas te pieniądze w formie obligacji, to że nam zwróci. Bo Być może weźmie i je rozda znowuż tym grupom, które mają zagłosować na PiS. Druga sprawa, uruchomienie koniecznie tych pieniędzy, które są w tej chwili zablokowane, olbrzymich pieniędzy europejskich. Olbrzymich pieniędzy europejskich, których nie mamy, które również topnieją na skutek kar, które rząd polski musi płacić do Unii Europejskiej, gdyż nie ma praworządności w takim wymiarze, jak to widzi Unia Europejska. Tak więc my przygotowujemy w tej chwili, po pierwsze musi być wiarygodność rządu, wiarygodność nowego rządu. Po drugie musi być współpraca bardzo ścisła z Unią Europejską, jako partnerska, taka, żebyśmy mogli skutecznie sięgnąć po cały zestaw środków europejskich, ale także zaproponować nowe rozwiązania funkcjonowania wspólnoty, które spowodują, że również wspólnota będzie gwarantem tych pieniędzy, które będziemy pożyczać na rynku. Czyli nie będzie tylko odbicia, e, zamknięcia się w Polsce, ale takie, takich gwarancji wspólnotowych. To spowoduje, że obligacje na przykład, które będziemy pozyskiwać, będą uwiarygodnione też innymi bankami. A to spowoduje z kolei, że te obligacje będą tańsze i obsługa ich i rzeczywiście bardziej wiarygodne. Trzeba uzdrowić polską gospodarkę, nie zabierając ludzi tego, co dostali, bo ludziom tego, co dostali, bo my podkreślamy cały czas. Wszystko, co zostało dane, nie będzie zabrane. To, to, to jest fundament, to jest bardzo trudny proces, ale wiemy, że musimy tak to zrobić. Inaczej, po pierwsze, nie wygramy wyborów, a po drugie, jeśli byśmy okazali się niewiarygodni w tym, co mówimy, to byśmy szybko tę władzę stracili. A dla dobra kraju jest to, żeby, żeby jednak ta zmiana była odczuwalna dla ludzi, zmiana pozytywna. Bo jesteśmy w tej chwili tak jak w roku osiemdziesiątym dziewiątym, niestety. W osiemdziesiątym dziewiątym szalejąca inflacja, coraz większy kryzys i my w tej chwili wchodzimy w te nożyce.
Poruszyliśmy dwa tematy: wybór prezesa Glapińskiego na kolejną kadencję, a także brak pieniędzy z Unii Europejskiej. Te dwa tematy mają wspólny mianownik, czyli Solidarna Polska. Minister Ziobro. Wiadomo z sondaży, że w tej chwili jego poparcie w społeczeństwie wynosi zero przecinek siedem procent. Wygląda na to, że rozgrywa w tej chwili całą politykę, politykę w Polsce.
No dokładnie. Jest Kaczyński, prezes Kaczyński jest zakładnikiem Ziobry. I o ile mu po- podobały się te harce Ziobry antyeuropejskie, bo Kaczyński też jest tak naprawdę sceptykiem europejskim, Ale Ziobro no, przegrzał wszystko. No, te ustawy, które wprowadzał, no, naprawdę łamią traktaty, łamią nasze uzgodnienia. To odwracanie się od, też od polityki klimatycznej Unii Europejskiej, wydłużanie w czasie funkcjonowania gospodarki opartej na węglu też powodowało to, że w pewnym momencie ludzie zaczęli u nas na przykład wierzyć, no może jednak dłużej będziemy ten węgiel wydobywać. A to jest pułapka, pułapka polegająca na tym, że, że ludziom się wmawiało, że my na przykład jesteśmy węglową potęgą i basta, i to mówił Morawiecki, mówił Ziobro, mówił Kaczyński, a tymczasem nic nie robiono, żeby się, żebyśmy tą potęgą węglową były, byli, bo tak naprawdę na Śląsku zamykali kopalnie, tak naprawdę u nas nie, nie od ości słowa nie uruchomili, a, a co dalej idzie?
Ościsłowo nie doszło do skutku, tak.
W dwa tysiące osiemnastym roku nadal udawali, że ta sprawiedliwa transformacja nie jest potrzebna, bo my mimo wszystko węgiel. Ale nasz region w tym momencie przy takiej polityce oszustwa, przy polityce oszustwa zostawili samemu sobie, bo my chcieliśmy robić transformację już wiedząc, że oszukują i że nie ma szansy na to, żeby tutaj było coś innego, żeby się jeszcze to rozwijało. Ale żądamy, od, żeby był program kompensacyjny dla, dla naszego regionu. W Brukseli załatwiliśmy Fundusz Sprawiedliwej Transformacji. Jesteśmy tam liderem, ale tych pieniędzy jeszcze nie ma, bo nie ma pieniędzy dla Polski w wyniku działań rządu. I teraz y, y, zrobiłem specjalne posiedzenie podkomisji, y, bowiem y, górnicy i energetycy zorientowali się, że rzeczywiście no, rząd nie pomaga. I zrobili własną ustawę. Ale ta własna ustawa, która realizuje taki sam schemat pomocy dla górników i energetyków, jaki jest zastosowany na Śląsku. Czyli emerytury pomostowe, czyli odprawy, kiedy się kończy działalność. Ale musieli złożyć projekt obywatelski, gdzie jeszcze nie złożyli, bo muszą zebrać sto tysięcy podpisów, żeby rząd to zauważył. Ja uważałem, że trzeba im pomóc w tej sprawie i skoro rząd nie robi kompensacji, to zażądałem tego wobec ministra, żeby przejął on, minister, ten projekt. Żeby przejął ten projekt. Cieszę się, że byli tam właśnie górnicy, że byli energetycy, że był prezes P A K u, że byli prezydent Konina, był Piotr Korytkowski, że był starosta Bielik ze starostą Kocajem. Oni wszyscy jednym głosem mówili, trzeba górnikom i energetykom pomóc i ta ustawa społecznie powinna być zagwarantowana przez rząd i o dziwo w tym momencie minister Pyzik zobowiązał się, że do połowy czerwca podejmie w tej sprawie decyzję. Mam nadzieję, że to będzie właściwa decyzja i że tę ustawę przejmie rząd albo piętnastu posłów PiSu i wejdzie ona pod obrady Sejmu.
Wracając jeszcze do ministra Ziobry, na drugi dzień po głosowaniu w Sejmie, kiedy została wybrana na nową kadencję Krajowa Rada Sądownicza, minister Ziobro publicznie ogłosił, że gdyby do tego nie doszło, to byłoby to koniec projektu pod tytułem Zjednoczona Prawica. To oznaczałoby wcześniejsze wybory.
Tak jest.
Czy dzisiaj, w dzisiejszych czasach te wcześniejsze wybory byłyby dobre dla kraju, biorąc pod uwagę fakt, że Prawo i Sprawiedliwość planuje zmienić ordynację wyborczą, a wiadomo, że mogą to zrobić tylko na pół roku przed wyborami.
Mhm. Wydaje się, że Kaczyński robi wszystko, żeby tych wyborów przyspieszonych nie było, aczkolwiek straszy nimi przede wszystkim swojego koalicjanta, czyli Zbigniewa Ziobrę, bowiem wie, że te pieniądze z Unii Europejskiej musi wziąć, ale żeby wziąć, to musi złamać Ziobrę. Ziobro musi zaakceptować to, żeby nie było Izby Dyscyplinarnej w naj...
To, co trwa teraz proces ułaskawiania Ziobry,
No tak, trwa proces ułaskawiania Ziobry. I Ziobro, przecież ten Krajowa Rada Sądownicza, która, która została wprowadzona na ostatnim posiedzeniu, skład tej rady, tam są hejterzy, tam są ludzie z, z otoczenia Zbigniewa Ziobry. To, to jest taki pas ratunkowy dla Ziobry na lata przyszłe. Jeśli by stracili władzę, to ten K R S tam jest i to są ludzie Zbigniewa Ziobry. I on postawił warunek. Proszę bardzo, ja tutaj ustąpię, ale muszę, muszą moi ludzie być w Krajowej Radzie. No i Kaczyński uległ. I w tym momencie, w tym momencie Krajowa Rada Sądownicza jest taka, jak chce Zbigniew Ziobro, ale czekamy na ciąg dalszy, bowiem w tym dealu powinno być to, że Ziobro ustąpi i zgodzi się na projekt prezydencki
dotyczący likwidacji Izby Dyscyplinarnej, tak.
dotyczący likwidacji Izby Dyscyplinarnej. I jeśli, jeśli się nie zgodzi, albo jeśli będą jakieś tutaj zawirowania, no to kto wie, co będzie. Ale Jarosław Kaczyński myślę, że myśli o tym, żeby wybory jednak odbyły się za rok i żeby być może w innej ordynacji wyborczej, sto okręgów, mniejszych okręgów, gdzie oni zrobią.
I wtedy już bez Ziobry czy z Ziobrą?
A no właśnie, to jest pytanie. Ja, nawet jeśli będzie Zbigniew Ziobro na tych listach, to no nie sądzę, żeby był na takich miejscach, które będą miejscami biorącymi.
Żeby potem nie mieć problemu w Sejmie i nie mieć kłótliwego koalicjanta.
Dokładnie tak.
Panie pośle, powiedzmy jeszcze coś więcej o efektach posiedzenia podkomisji, którą pan zorganizował w Sejmie.
No, ten efekt to jest oczekiwanie na to, co zrobi rząd. Czy rząd podejmie rękawicę, którą mu podaliśmy, czy też nie. Jeśli nie podejmie, to w trybie artykułu sto pięćdziesiąt dwa jako wiceprzewodniczący Komisji do Spraw Energii z kolei, z kolei klimatu, energii i aktywów państwowych, no będę chciał ponowić we wrześniu takie, takie wysłuchanie, ale mam nadzieję, że jednak w czerwcu minister Pyzik zrobi to, o co go intensywnie wszyscy prosiliśmy, czego żądamy, czyli projektu poselskiego ustawy. To jest najważniejsze, najważniejsze, co się udało, ale także była sprawa rekultywacji. My musimy trzymać za słowo prezesa Z E P A K, ale także musimy bardzo przyglądać się całemu procesowi rekultywacji naszego terenu, bowiem, bowiem nie można odpuszczać. Jeśli wycofują się w tej chwili z, z tych odkrywek wszystkich, czyli będzie likwidowane Drzewce, Jóźwin dwa B, później Tomisławice, te wszystkie odkrywki, tereny pogórnicze muszą być doprowadzone do stanu, który umożliwi ich eksploatację w różnych kierunkach, wodnym albo w kierunku przemysłowym, czy w kierunku rolnym. I tutaj, i tu jest to bardzo ważne, żeby, żeby było takie zobowiązanie. Ja zaprosiłem też prezesa Wyższego Urzędu Górniczego, żeby powiedział, jak to wygląda od strony prawnej. Wyższy Urząd Górniczy zatwierdza finalnie koniec koncesji, więc tu powinno być ok. Prezes Woźny był prezesem Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i na środowisku się zna. Twierdzi, że na przykład sprawy zbiorników wodnych on bardzo, bardzo przestrzega wszelkich regulaminów i będzie dążył do tego, żeby ta sprawa została zrealizowana. Dobrze, że tak mówi, ale musimy się temu przyglądać. Mnie na przykład interesowało Jezioro Ślesińskie, Jezioro Mikorzyńskie. Co będzie w momencie, w którym nastąpi e, wygaszenie produkcji ele- energii elektrycznej w Pątnowie dwa, a który jest chłodzony przecież e, i, Pątno, i te, te bloki e, jedynki chłodzone są e, wodą z jeziora, co powoduje, że jezioro jest nasze jeziorem cieplejszym.
Tak, i jest tam wobec tego odpowiednia flora i fauna, więc jeżeli temperatura zostanie nagle obniżona, zmieni się też całe otoczenie w środowisku.
No więc właśnie. No więc właśnie. Ale na to odpowiedział dyrektor Nowak, Bogu, Bogumił bodajże, To jest dyrektor Wód Polskich z Poznania, że w tej chwili następuje już obniżenie temperatury, gdyż produkcja energii w P A K u już jest mniejsza. I już nie ma takiej intensywności produkcji, a więc nie ma takiej intensywności chłodzenia. I jak twierdzi dyrektor, już w tej chwili jeziora się ochładzają stopniowo. I kiedy nastąpi wyłączenie ostateczne, to on się nie obawia, jako dyrektor Wód Polskich, że tu nastąpi degradacja jakaś środowiska. Ale ja bym wolał oprócz słów, które padły w podkomisji, usłyszeć, zobaczyć raport, który pokazywałby e, skutki tego działania i o to też będę zabiegał.
Będziemy zatem czekać na kolejne działania, na kolejne decyzje, tylko po to, żeby nasi górnicy nie obawiali się o swoją przyszłość.
A my o nasz region.
Dziękuję, panie pośle. Przypomnę, naszym gościem był poseł Tomasz Nowak. Dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.